Najebali się i wchodzą, kurwa, po górach.
Co?
Najebali się i wchodzą po górach.
Tak, są tu browarek i w ten sposób chcą się zestarzyć. Do busa kurwa dwa dni drogi. My gdzieś kurwa w środku, na kurwa w czarnej dupie jesteśmy.
Nie no, kurwa, nie. W dupie to jest chyba ładniej.
Hmm?
W dupie to jest chyba ładniej. Ale jesteśmy, kurwa, w czarnej na pewno.
No w czarnym lesie jesteśmy, nie?
Jeszcze takie, kurwa, wielkie mrówki tutaj łażą.
Do tylu dojady. Do ścieżki dwadzieścia metrów kurwa.
Większe mrówki, kurwa, noszą mniejsze mrówki. Nie widać ich tu, kurwa.
Dobrze, że tu kurwa węży nie ma.
<laughs> Skorpionów, kurwa.
No nie, skorpiony to są, ale tam gdzieś południe kurwa.
Ciasteczkowe potwory.
Najgorzej wiesz.
Jeszcze, kurwa, zaczęło padać, ty.
No, najgorzej jak tu kurwa dwuja przyciśnie.
No.
To będzie komentarzu kurwa, kurwa papier.
Ja to z tych skałek spierdolę.
Co z skały?
Dwuje.
Dwuje?
No.
A co skałką chcesz tyłek podeprzeć?
No, nie trzeba będzie, kurwa. Siła, siłą grawitacji, wie.
No, <laughs> oczywiście się kurwa.
Co?
Dobra, ja już browara spiłem. To kurwa teraz pytanie, drapujemy się wyżej czy schodzimy kurwa niżej?
Nie wiem, kurwa, mi to się nie chce. Nie no, trzeba będzie zapierdalać tam wyżej.
Co, do góry?
No.
No kurwa, szkoda, że kurwa liny nie mamy, nie? Przecież pasy mogliśmy wziąć kurwa.
Nie no, nie no, teraz to już nie zejdziemy, kurwa, tam przecież, bo jak?
No powiem ci, że kurwa co, bo trzeba będzie skakać i drzew się łapać. <laughs> No kurwa reszty komandosi bez spadochronu kurwa na młody las kurwa.
Ta, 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 ta. Ja pierdolę. Jest, kurwa, poważna bania. Nie no, pierdolę to.